No hej, siemano wam wszystkim, tutaj Tivolt i jak zapewne domyślacie się już po tytule tego filmiku, nie zwiastuje on dobrych informacji. Dlaczego tak mówię? Mm, dlaczego tak robię raczej? Dlaczego postanowiłem zawiesić YourTurn albo w ogóle na razie obecnie je anulować? Filmik jest już na, na prywacie, tak więc nic więcej się tam nie da dodać, żadnych odpowiedzi. A dlaczego? Wziąłem się dzisiaj za przeglądanie tego i szczerze <laughs> mówiąc... Um, mam pewne powody, żeby YourTurn zawiesić. Jest ich parę, nie jest to jeden powód. Nie jest tak, że mi się nie chce, że nie wiem, boli mnie głowa, czy coś takiego. Dlaczego tak jest? Powiedzmy, że jeden z powodów jest to, że przejrzałem połowę tych filmików i szczerze mówiąc żaden mi się nie spodobał. Ani jeden kanał nie spodobał mi się i nie był według mnie godny tak naprawdę polecenia. I tak, tak, to zabrzmi Tivolt, ale ty jesteś brutalny albo jesteś tępą pałą, bo nie potrafisz dobrać dobrze kanału, który warto promować. Cóż, jak już mówiłem, to nie jest, to, to nie jest jedyny powód, dla którego postanowiłem to zrobić, ale no trochę się dzisiaj załamałem tak naprawdę. Ja tutaj od razu mówię, jestem zawsze skromnym człowiekiem. Ja nadal, ja nadal nie uważam, że nie do końca... Nadal uważam, że nie do końca zasługuję na taką popularność, jaką teraz mam. Nie jest ona wielka, ale zawsze jakaś tam. Tak więc boję się, że to po części jest po prostu moja tak jakby pycha, że patrzę na innych, ho, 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 nie, nie komentuję tak jak ja, więc jest do dupy. Nie, to nie jest tak. Po prostu szukałem kanału, który mnie coś przyciągnie, wiem, jakieś ciekawe vlogi. Znalazł, no, no nie znalazłem niczego takiego, no. <laughs> Ale jak już mówiłem, to nie jest jedyny powód. Mam też parę innych powodów niezwiązanych z tym, czy mi się te filmy podobają, czy nie i... I tyle. Myślę, że może jest szansa, że, że to jeszcze kiedyś powróci. Zwracam honor wszystkim, którzy twierdzili, że się porwałem z motyką na słońce, ale jak już wam mówiłem, to nie jest kwestia tego, że mi się nie chce albo mam za mało widzów, bo to było, było śmieszne, że mam za mało widzów, że dziewięć tysięcy widzów to jest za mało, żeby kogoś polecić. Nie, absolutnie, to jest kompletnie wystarczająca ilość, ale jest jak jest i myślę, że wam to dobrze wyjaśniłem. Aha, jeszcze jedno. Dziewiąty odcinek Alana Wake'a jest na YouTubie, tylko nie pokazał się w subboxach. YouTube'owski błąd i po części też mój błąd. Tak więc jeżeli chcecie obejrzeć dziewiąty odcinek Alana Wake'a, jest na kanale, naciśnijcie ten link, który mam gdzieś tu. Dobra, no to trzymajcie się ludzie. Jeszcze raz sorry, ale no cóż, jest jak jest. Bye bye.